Lubię być czasem związany. Jestem sędzią rezerwowym. Miałem wejść w drugiej części meczu, ale ktoś mnie ubiegł.
Teraz wszystko rozumiem. Ej, gdzie jest sędzia?
Przecież poszedł do domu na obiad.
Nie, ten drugi, patrz!
O, co za nuda! Kiedy wreszcie skończy się ten mecz? O! Mój drogi, w ten sposób nie zaimponujesz kobiecie. Może gdybyś zamiast tej strzelby miał bukiet kwiatów.
Jakie słowa mają umieścić w encyklopedii muzycznej jako twoje ostatnie przed śmiercią?
Pozwól mi się zastanowić, może na przykład... Ratunku!
Biegnę, Gwendo, już biegnę! Tu nie strzelaj!
Za późno. Żyj nam Gwendo 100 lat, żyj nam Gwendo 100 lat, żyj nam Gwendo, droga Gwendo. Ha, ha!
Super niespodzianka, dawno nie doznałam takich mocnych wrażeń. A!
Hej, chwileczkę, więc pani zna tego żartownisia?
Oczywiście, poznaj mojego narzeczonego.
Cześć, kolego.
Jeśli to pani narzeczony, to nie rozumiem, dlaczego tak panią nastraszył.
Bo to jedyny sposób, żeby